Przepraszam, że cię obudziłem. Załatwiłaś bilety?
Wiersz Władysława Broniewskiego
Chcesz tropić ojca w Nevadzie?
Mazowsze dwa.
Wiesz, że robię co chcę.
Równino mazowiecka, rozpostarta szeroko, po tobie błądzi moje serce dziecka i męża oko.
Przepraszam, że tak wcześnie Ale załatw to. Łączę z moją komórką.
Z Tumskiej spoglądam góry na Królewski Las,
Następny rok
zaciera jego kontury czas.
pracę biznes.
Mokradła
Obciąży cię.
i kaczeńce.
Obalam.
Aj, dawno to było temu. Myśli już nie dziecięce i nie młodzieńcze. Czemu?
Ty też. Po co spać?
Starzeję się, jak płocki dąb, silny podobnie, z czasem i z losem, ząb za ząb, i nie podchodźcie wy do mnie, a kiedy runę, to na tę ziemię, którą kocham,
Nie mamy
i ciebie,
Są tylko dwa ale o wiele droższe.
pieśni, Też pogrzebiemy z ostatnim szlochem.
Nie wątpię. O ile droższy? Rozwijam firmę.